No to zapraszamy Państwa na wspólny telewizyjny kurs właśnie oddzielania.
Jak oddzielić właśnie asertywność chociażby od agresji i tak dalej. No, specjaliści są z nami, więc zaraz ich przepytamy. Justyna Sudzik, Fundacja Przytulny Domek, Tomasz Wołoszyk, psycholog. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy Pani
Witamy serdecznie.
Witamy.
Justyno. Zapytała Pani przed chwilą, czy można sobie zrobić zdjęcie po programie?
Asertywność jest w cenie,
To nie powinno być tak, po programie robimy zdjęcie i okej, i nie ma tematu.
Myślę, że niekoniecznie to jest dobra postawa, bo to jest taka narzucająca.
Czyli to już jest to przekroczenie granicy, o którym Agnieszka mówiła, tak?
Myślę, że tak, tak. Ja myślę, że takie grzeczne zapytanie się, czy mogę zrobić, to jest takie przychylenie się do drugiej osoby.
ale pytanie, czy to nie zależy od relacji, w jakiej jesteśmy z daną osobą. Jeśli ona jest bardziej oficjalna, pewnie ta forma grzecznościowa jest bardziej pożądana. Jeśli jest taka nieoficjalna, no to pewnie już możemy sobie pozwolić na więcej. Tak to jest w życiu? Czy może to jest tak, żeby nie urazić bliskich osób, chcemy być dla nich dobrymi i zgadzamy się na wszystko?
Mhm. To znaczy, jeżeli zgadzamy się na wszystko, czy wobec osób nam nieznanych za dobrze, czy osób bliskich, to i tak ta asertywność jest ważna. Oczywiście warto też wziąć pod uwagę to, że to nie jest tylko takie grzeczne odmawianie, ale też właśnie asertywnością jest też umiejętność powiedzenia osobie bliskiej na przykład jakiegoś komplementu, bo ja często się spotykam z tym, że na przykład ktoś uważa, że po co ja będę komuś mówił komplement, skoro ta osoba wie. Ale wtedy pracujemy nad tym, że okej, warto to i tak powiedzieć, żeby tej osobie było miło i też, żeby podnieść jej poczucie wartości, bo to się wiąże, tak jak tu mówimy, asertywność też z poczuciem wartości.
Czyli to jest ta druga strona asertywności, której można by się nie spodziewać, bo bardziej myślimy o tym sformułowaniu w znaczeniu umiejętności odmawiania niewygodnych po prostu.
Dokładnie. Tak. Odmawianie. Mhm. I tak jak pani powiedziała o osobach bliskich, to miarą asertywności też będzie możliwość powiedzenia tej osobie czegoś niemiłego, ale w dobrej wierze, czyli takiej konstruktywnej krytyki.